W tym zadaniu mamy podane trzy krawędzie, trzy długości prostopadłościanu, czyli 5, 6, 7. Mamy obliczyć jego pole powierzchni całkowitej. Aby obliczyć to pole powierzchni całkowitej, pamiętajmy o takim wzorze, że to będą 2 razy AB, dodać wartość 2AC i dodać do tego 2 wartość BC. Oczywiście A możemy oznaczyć sobie jako wynik wynoszący nam 5, taką długość, B to jest wartość 6, C to jest wartość 7. No i możemy to oczywiście w tej sytuacji popodstawiać pod ten wzór, czyli 2 razy A to jest w tej sytuacji 2 razy 5 razy 6, dodać 2 razy 5 razy 7, dodać do tego 2 razy 6 razy 7. No i pole całkowite 2 razy 5 razy 6 to będzie łącznie nam wynoszące 30, 60. Dodać 2 razy 5 to jest 10, razy 7 to będzie wartość 70. Dodać do tego 2 razy 6 razy 7, 6 razy 7 to 42, razy 2 to będzie 84. No i dodajemy teraz te wszystkie wartości, czyli pole całkowite będzie wynosiło nam tutaj 100 jest 130 plus 84, to jest będzie wartość 214, no jakichś tutaj jednostek, czyli tą odpowiedzią prawidłową będzie w tej sytuacji odpowiedź D. Oczywiście te jednostki możemy tutaj zapisać, że to są jednostki kwadratowe.